Ja jestem wyznawcą dywersyfikacji, bo nawet nasze biznesy są mocno zdywersyfikowane i podobnie z bankami. Natomiast oczywiście mam banki, z którymi jestem gdzieś bardziej strategicznie związana. Takim bankiem jest między innymi bank PKO, który od lat gdzieś występował na mojej ścieżce zawodowej, a niedawna też i transakcja z bankiem, którą z sukcesem zakończyliśmy w tym roku, która pomogła mi zrealizować jakieś cele finansowe i zabezpieczyć moje cele biznesowe na przyszłość. No to też właśnie z tym bankiem.
A to, że do banku akurat, do banku PKO BP wracała pani po latach z nowymi projektami, wynikało z ludzi czy z oferty?
Z ludzi. Na koniec dnia to są ludzie. Zespół, z którym współpracowałam jeszcze w czasach u poprzedniego pracodawcy, potem przechodząc do Dekpolu, który nie współpracował z bankiem, okazał się tym punktem zahaczenia. Natomiast tam z różnych powodów reorganizacyjnych jest teraz od dłuższego czasu już nowy zespół, też bardzo fajnych i fantastycznych ludzi, więc na koniec dnia to są ludzie. To ludzie kreują pomysły, to ludzie kreują rozwiązania, to ludzie sobie ufają, tak? Bo często w tych relacjach z bankami to jest kwestia zaufania. Ja staram się być transparentna w jakichś działaniach, które realizujemy. I to po drugiej stronie, jak jest ktoś, powiedzmy, otwarty, to docenia, tak? No bo wtedy wiadomo, że w dobrych czasach super, jest zawsze dobrze, ale jak są złe czasy, to wtedy wiemy, że po pierwsze możemy na siebie liczyć, a dwa, nie zaskoczymy się czymś, co może powodować dyskomfort jednej czy drugiej strony.